Przejdziemy znowu do sztucznej inteligencji, do tematyki sztucznej inteligencji. Pan doktor Wojciech Ratajek, Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna w Brzegu. Pan doktor przedstawi nam temat od grywalizacji do gry kooperacji, A I jako wsparcie tworzenia angażujących scenariuszy zajęć.
Okej, powinno być dobrze. Witam serdecznie. Faktycznie, faktycznie chyba to jest taka kontynuacja obu tematów, obu pan, pań profesorek, e, dlatego że i, i, i chyba jest doskonałe, doskonałe nawiązanie do tego, co mówiła pani profesor Przybysz-Zaręba, jak i tutaj to, co, do, do, do tego, co, o, o, o czym mówiła nam pani profesor Katrańczuk-Mania. E, Ja chciałbym poświęcić się bardziej tej, tej, temu aspektowi grywalizacji, a właściwie gry kooperacji, a zacznę od szczypty statystyk. Dla mnie takim dosyć zaskakującym badaniem, które opublikowano w zeszłym roku, było to badanie, które pokazuje, że aż dwadzieścia milionów Polaków gra w gry komputerowe. To jest badanie rzeczywiście z końcówki zeszłego roku, czyli w miarę świeże dane, a dwadzieścia milionów Polaków w populacji nas niespełna trzydziestu ośmiu milionów oznacza, że tak naprawdę prawie, prawie, prawie każdy gra w gry komputerowe. Oczywiście jest to pewnego rodzaju generalizacja, ale to nie jest zjawisko żadne niszowe, mniejszościowe, nie dotyczy tylko dzieci, młodzieży, dotyczy nas wszystkich. Z czego co taką ciekawostką tutaj jest to, że więcej jest kobiet, nie jest to znacząca przewaga, ale jednak więcej kobiet gra w gry komputerowe. No i tu już nie ma zdziwienia w tym, że największe, największą część tej populacji to odsetek jest wśród osób między dwudziestym piątym a trzydziestym czwartym rokiem życia, czyli tej młodzieży już, która, która już się wychowała w świecie, w świecie cyfrowym, także tutaj ten, to, to praktykowanie świata z udziałem, z zaangażowaniem w gry komputerowe jest dosyć istotne. Też taką ciekawą daną, czy ciekawą informacją z tego badania jest to, że te gry, w które się zanurzamy, to nie są takie po prostu gry dla krótkiego tam, krótkiej rozrywki, tylko większość z nas, z nas mówię oczywiście, oczywiście mówimy tutaj o statystyce, korzysta z gier R P G, czyli gier, które wymagają zaangażowania, gier, które wymagają, to są te gry typu Wiedźmin i inne, takie, które mają swój świat, które nie tylko gdzieś tam na, po drodze w, w kolejce do sklepu czy, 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 czy w przerwie między zajęciami może, możemy sobie z nich korzystać, ale to są zajęcia, które wymagają wejścia w akcję, zalogowania się, pełnego uczestnictwa.
Ta sytuacja jest jeszcze bardziej znacząca, jeżeli chodzi o dzieci, to oczywiste, myślę, że tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Nie znalazłem bardzo świeżego badania, to badanie pochodzi z ponad, sprzed ponad dwóch lat, co tym bardziej świadczy, że pewnie ta sytuacja dzisiaj, jeżeli chodzi o odsetek młodzieży, które i dzieci, które są w tym świecie gier zanurzone, zarówno jako gracze, jak i osoby obserwujące innych graczy, bo tutaj mamy ogromną przestrzeń e-sportu, który, który polega na tym, że młodzież czy osoby, osoby zaangażowane w e-sport obserwują drużyny grające w gry komputerowe. Te dwa, dwa, trzy lata temu było to osiemdziesiąt osiem procent młodzieży. Myślę, że dzisiaj może, możemy mówić o, o, o niemal wszystkich dzieciach, które w mniejszym lub większym stopniu są zaangażowane w aktywność związaną z uczestnictwem w świecie gier. Swego czasu zrobiłem tutaj, nie będę opisywał, takie małe badanie pilotażowe, ono nie miało jakiego charakteru takiego badawczego, chodziło o zbadanie, o ankietę wśród grupy wrocławskich dzieci w wieku dwanaście trzynaście lat, czyli, czyli siódma, ósma klasa, przepraszam, szósta, siódma klasa to była, gdzie zrobiliśmy takie bardzo proste zestawienie, co lubisz w szkole, czego nie lubisz w szkole, ale trochę zestawiliśmy to właśnie z tym światem gier, po to, żeby zobaczyć, jakie, jakie są różnice, jakie są różnice, dlaczego wchodzimy w ten świat gier i dlaczego, co, co takiego atrakcyjnego jest w tym świecie gier, a co jest nieatrakcyjnego w szkole. No, prost, proste badanie, proste wnioski. E, oczywiście, że wśród tych odpowiedzi, które, które udzielały dzieci, były, były takie bardzo proste, które można bardzo ładnie zestawić na po obu skalach atrakcyjności. Szkoła jest, jest nieatrakcyjna, dlatego że bardzo się nią stresuje. Tutaj były różne odpowiedzi, tak naprawdę większość dotyczyło stresu związanego z e, relacjami z e, rówieśnikami. E, I no oczywiście część, część to typowe stresy szkolne, czyli ocenianie i tak dalej. Po przeciwnej stronie mamy gry, które, które stanowią osobny świat, który odrywa nas od problemu, problemów, w którym dzieci się zanurzają. Gry wciągają, powodują, że dzieci się angażują w te gry, w przeciwieństwie oczywiście do szkoły, która jest nieatrakcyjna, które, do której nie chodzi się chętnie. Nuda. Oczywiście, że szkoła jako miejsce nudne, jeżeli chodzi o, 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 o miejsce, w którym się uczymy, no to właściwie to, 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 to w tym, w tym badaniu wychodziło, wychodziło w większości ankiet. A gry są przeciwieństwem nudy, czyli znowu mamy świat dwubiegunowy, szkoła, która jest nudna i gra, która jest całkowicie pochłaniająca i atrakcyjna. Pojawiały się również te odpowiedzi związane z oceną, czyli ocena jako jedno, ocenianie i stres przed ocenianiem, który, który niesie ze sobą szkoła i brak tego, te, tego parametru w ogóle w przypadku gier. Gry wybaczają. No i oczywiście kwestia tego, że szkoła jest obowiązkowa, a gry nie są obowiązkowe i dzieci wchodzą w świat gier dlatego, że chcą.
Jak to się przekłada na taką rzeczywistość naszą codzienną? No przede wszystkim, jeżeli chodzi o tą grywalizację i to, to istnienie gier, pozwolę sobie przy, za, zacząć od firmy Mattel, która, która, która jest właścicielem Scrabble'a. Kilka lat temu firma Mattel zrobiła ankietę wśród graczy i potencjalnych graczy, przede wszystkim młodych, starając się wybadać, jak te Scrabble będą się przyjmować wśród młodych ludzi, czy to jest nadal gra, którą będzie się grało w przyszłości i ewentualnie jak zmienić ma się ta gra w przyszłości. I co się okazało, że młodzież, to, to było parę lat temu, to, to badanie było chyba w dwa tysiące czternastym roku, <clears throat> zwracała już wtedy uwagę na zbyt dużą konkurencyjność gry w Scrabble, że to jest rywalizacja przede wszystkim. I wskazując na jakieś poprawy, możliwości poprawy w tej grze, wskazywano na zwiększenie czynnika czy, czy takiej atrakcyjności poprzez wprowadzenie czynnika współpracy, pracy zespołowej. I skutek jest taki, że dzisiaj, jeżeli Państwo kupują Scrabble, to w większości przynajmniej te klasyczne Scrabble mają odwróconą planszę. Nie wiem, czy te osoby, które tam, kto, czy, czy to, czy to, ale ja widziałem to, bo tak samo te Scrabble dostępne w sklepach już to mają. Mają wersję Scrabble drużynowe, czy tam Scrabble Together, czyli uwzględniające potrzeby młodszej generacji. Co to oznacza? Oznacza, że, że pojawia nam się zmieniające, zmieniające się środowisko uczące się, czyli środowisko młodzieży, które, czy tam, czy tam dzieci dzisiaj i młodzież potrzebują innych, innych bodźców, innego sposobu podchodzenia do nauki. My tutaj pewnie na tej sali wirtualnej jesteśmy z różnych, z różnych epok, w sensie w różnych latach się urodziliśmy. Są zapewne boomersi, czyli to pokolenie powojenne, są przedstawiciele pokolenia X, czyli moje pokolenie, no i oczywiście Y, czyli tak zwani milenialsi, chyba najbardziej, najlepiej opisane, opisana generacja, którą przez lata socjologowie analizowali, co tam się zmieniło i rzeczywiście to jest pierwsza generacja, w naszym przypadku, w polskim, w polskim przypadku ta, taka już młodzieży postsocjalistycznej czy postkomunistycznej i żyjącej w innych warunkach i wyznającej inne wartości niż wcześniejsze pokolenia. Ale co się okazuje, te wszystkie pokolenia od boomersów po milenialsów, tak naprawdę ten czynnik, ten czynnik rywalizacji był istotnym czynnikiem motywacyjnym również w edukacji, jak i w, we wchodzeniu w te sytuacje zawodowe i w rynek pracy. To się całkowicie zmienia wraz z pojawieniem się generacji Z i generacji Alfa. Jeszcze w odniesieniu do generacji milenialsów, bo ona była tak traktowana już jako ta generacja zmiany, czyli tego przełomu wieków, ale tak naprawdę jeżeli sobie przypomnimy takie różne analizy socjologiczne i pedagogiczne, to tam się pojawiały takie pojęcia jak mimo wszystko potrzeba rozwoju, nacisk na rozwój, na samorozwój, czyli również pewne, pewnego rodzaju element rywalizacji, indywidual, indywidualnego rozwoju. Multitasking, takie modne pojęcie jeszcze parę lat temu, czyli wielozadaniowość, czyli uczenie się pracy na wielu fortepianach naraz. To wszystko wraz z pokoleniem, z pokoleniem tym cyfrowym dwudziestego pierwszego wieku, czyli z generacją Z, zaczyna zanikać. Jak widać, to co to tutaj wziąłem z kilku źródeł analizy cech takich podstawowych, społecznych i osobowościowych młodzieży i dzieci urodzonych w tym okresie i tak nazywanych przez, przez, te, przez te literki generacyjne, to tu się pojawia potrzeba akceptacji, czyli to, co się pojawiło wraz z lajkami, followersami, to, że tak naprawdę to serduszko i ten kciuk jest dla mnie ważniejszy dzisiaj, dzisiaj i chcę go dostać natychmiast, czyli ta potrzeba, potrzeba pozytywnego feedbacku pojawia się jako potrzeba niemal egzystencjalna. I też się pojawia wśród tej generacji Z, czyli osób urodzonych do dwa tysiące dziesiątego roku, coraz większe i większe znaczenie dla pracy zespołowej. Stąd pewnie te wyniki badań firmy Mattel i te przemiana w Scrablach. To jest jeszcze bardziej widoczne wśród tych najmłodszych, czyli dzisiejszych, dzisiejszy, dzisiejszych uczniów szkół podstawowych i już liceów, no bo to są to są szkół średnich, osoby urodzone po dwa tysiące dziesiątym roku, czyli to są już również te czternasto-trzynastolatki, czyli wchodzące, wchodzące w szkołę średnią. I tutaj mamy zdecydowanie jeszcze większe przesunięcie w kierunku wspólnotowości, w kierunku modelu bycia razem, w kierunku, w kierunku tej kultury my zamiast ja. To jest, to jest w jakimś sensie zasługa czy wina również nas, rodziców czy dziadków, którzy z większą świadomością podchodzą do tego rozwoju i kładą większy nacisk na tą, na tą, na tą wspólnotowość. Ale to się w tym, w tym procesie wytwarza się człowiek, który zaczyna mieć inne potrzeby edukacyjne, inne potrzeby związane z zaangażowaniem się w różne procesy poznawcze. Dlatego tak lubię powtarzać i, i zamieniać ten poję-, to pojęcie grywalizacji, która, która dla mnie jest tym tematem, który dzisiaj poruszam, ale starać się zamieniać go na gry kooperacja, dlatego że grywalizacja to jest rywalizacja, a te, ta młodzież wcale nie potrzebuje rywalizacji i zapewniam, bo wiem to, wiem to z autopsji, z zajęć, które próbuję, próbuję w miarę możliwości często prowadzić z zastosowaniem różnych technik grywalizacyjnych, ale sama rywalizacja, ilekroć prowadzę takie zajęcie, gdzie ten nacisk jest na zwycięstwo jednej osoby, zwycięstwo jednego zespołu, te zajęcia są dużo mniej ciekawe, dużo mniej mi wychodzą niż te zajęcia, które udaje mi się poprowadzić jako zajęcia gry kooperacyjne, czyli takie, w którym ta współpraca jest najważniejsza. Satysfakcja ze współpracy dla tej młodzieży naprawdę jest najważniejszym bodźcem pozytywnym, ważniejszym niż rywalizacja. Mimo że rywalizacja wciąga, ona jest elementem gry.
Bardzo lubię odnosić się do tego, do tego zdania profesora Konopczyńskiego. Przez wiele lat je powtarzałem, mówiąc o różnych tam zjawiskach zachodzących w mediach i w tej nowoczesnej, w nowoczesnym świecie. Ja wychowałem się na trzepaku, moje dzieci wychowują się w internecie, może powinienem tam z nimi również być. Uważam, że to jest genialna esencja pewnej przemiany generacyjnej, która, która nastąpiła i pewnego z, m, powinności, które, która jest nad nowy, starszymi pokoleniami, że jednak my musimy zrobić ten krok wstecz i to my musimy wejść w ten świat, albo przynajmniej go próbować zrozumieć, a nie nakłaniać ten nowy świat do bycia takimi samymi jak, jak, jak my. Pozwol, trochę to sparafrazowałem do celów tych grywalizacyjnych czy gry kooperacyjnych. My budowaliśmy relacje, uczyliśmy się życia w realu. Teraz dzieci wchodzą w życie poprzez świat gier i mediów. I to jest w dużej mierze prawda. W momencie, kiedy my próbujemy rozmawiać poprzez, za pomocą naszego języka, naszy, świata naszych wartości, które pochodzą właśnie z tego świata realu, wówczas bardzo, bardzo często ponosimy, ponosimy tutaj porażkę i nie umiemy dotrzeć do tego świata dzieci i młodzieży. Także w tym świecie wydaje mi się, że powinniśmy być, a przede wszystkim powinien być nauczyciel, pedagog, dlatego że dzisiejszy świat młodzieży rządzi się tymi, tym, tymi symbolami ze świata gier, rządzi się obrazami, rządzi się dźwiękami, rządzi się, rządzi się film, filmikami w dużo mniejszym stopniu tym sposobem podawania wiedzy, albo nawet w ogóle nie w takim sposobie podawania wiedzy, jak to było realizowane w tej tradycyjnej szkole. Także nauczyciel jako współczesny i projektant gry w świecie edukacji to jest według mnie taki idealny nauczyciel, może nie przeszłości, właśnie teraźniejszości. I tutaj narzędzia sztucznej inteligencji dają doskonałe, doskonałą pomoc, asystę w budowaniu takiej atrakcyjnej i dobrej edukacji, ale to za chwilkę jeszcze sobie pozwolę to podsumować. Bardzo mi się podoba też drugie zdanie profesora Konopczyńskiego, z kolei druga, z kolei bardzo młody człowiek, Kamil Szefler, powiedział takie fajne zdanie na jednej z konferencji. Dzisiejsi uczniowie uczą się na TikToku, a swoją kreatywność rozwijają w Minecrafcie. I to warto zrozumieć. Wydaje mi się, że z tym się nie, nie, nie ma co bić, tylko, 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 tylko to warto zrozumieć. Kamil Szefler to jest taki młody człowiek z Politechniki Gdańskiej, obecnie, znaczy już niedawno student, teraz, teraz pracownik z Centrum Nowoczesnej Edukacji Politechniki Gdańskiej. On tworzy, jest właścicielem takiego startupu, który tworzy z wykorzystaniem sztucznej inteligencji narzędzia do tworzenia gry kooperacyjnych, systemów edukacyjnych czy scenariuszy edukacyjnych. Także polecam, gdzieś tam można, gdzieś tam można się odwołać.
Sam z dużą taką atencją obserwuję rozwój tych jego rozwiązań. Skuteczna, skuteczna edukacja to jest tak naprawdę dzisiejsza, według mnie, to jest, co, to jest edukacja zbudowana w jakimś sensie na scenariuszu takim, jakim buduje się grę, grę komputerową. Czyli ta, na takim scenariuszu, na jakim przyzwyczajona młodzież jest dzisiaj pracować, z jakim, z, z, z jaki, jaki rozumie i jaki jest dla niej atrakcyjny. To oznacza, że ten świat edukacji musi być atrakcyjny. Tak, to, że świat dzisiejszej edukacji powinien mieć obrazki, powinien mieć atrakcyjne narzędzia, to jest prawda. Powinien być wizualnie dostosowany do, do tej percepcji, którą dzisiaj młody, młody człowiek ma na co dzień w tych innych swoich światach, które go autentycznie wciągają, do których nie musi przychodzić z musu, tylko tam, gdzie sam wchodzi z własnej woli. Dobry silnik to, to są jasne, czytelne zasady. Coś, czego wbrew pozorom w takiej codziennej edukacji szkolnej wydaje mi się, że nieraz brakuje, ponieważ mam córkę nastoletnią, to mogę to oceniać również jako uczestnik uczestnik życia edukacyjnego, taki współ, współuczestnik życia edukacyjnego poprzez dziecko, no to te zasady bardzo często dla dzieci nie są po prostu czytelne, a one potrzebują tych czytelnych zasad. Poziomy, odcinki gry pozwalające na, na fragmentaryzację edukacji na levely. Level, wiemy co to jest, level to jest poziom w grze, na który w każdej grze praktycznie, czy tam prawie każdej grze elementem przejścia jest etapowość. Zdobywamy etap, zdoby-, zapominamy o nim, przechodzimy do kolejnego. Dzięki temu ta etapowość po-, pozwala nam czuć satysfakcję, czy tam graczo-, graczowi czuć satysfakcję ze zdobycia pewnych kompetencji, czy pewnych umiejętności, czy pewnego poziomu, poziomu gry i z radością przejść do następnego poziomu gry. E, nagrody i pozytywne bodźce. No, edukacja, edukacja, której, w której jedynymi, jedynymi pozytywnymi, może nawet nie tyle pozytywnymi, tylko jedynymi bodźcami mają być oceny od jeden do pięciu i y, ptaszek obecności za obecność na zajęciach, to nie jest wystarczający bodziec dla, dla, dla dzisiejszego, dla dzisiejszego młodego człowieka, który jest przygotowany czy przystosowany do zupełnie innych nagród, które dostaje w tym świecie grywalizacyjnym albo gry kooperacyjnym. No i przestrzeń budowania relacji z, z innymi graczami. Ja w te elementy różnych, różnych takich zabaw grywalizacyjnych na różnych zajęciach prowadziłem wielokrotnie. Jednym z takich zadań, które, które dawałem młodzieży, bo to, bo to studenci, było, zestaw, było podzielenie się na zespoły i znalezienie pozytywnych, pozytywnych aspektów czy zalet gier komputerowych, a drugie, druga grupa miała być po przeciwnej stronie, po przeciwnej stronie tej barykady i miała być przeciwnikiem grup gier komputerowych i zachwalać zalety gier planszowych, czy tam tych gier tradycyjnych, właśnie jak Scrabble, szachy, warcaby, czy jakieś tam inne, w każdym razie planszowych gier. I dla mnie ogromnym zaskoczeniem, to już było ze trzy lata temu po raz pierwszy, a, a potem mi się powtarzało wielokrotnie, kiedy zespoły podzielone na te dwie grupy wskazywały na aspekt relacyjności, budowania relacji i przyjaźni, to się okazało, że w tych grupach, które reprezentowały zwolenników gier komputerowych, ten argument, że gry komputerowe pozwalają im budować lepsze relacje, szersze relacje i więcej relacji, był dużo częściej podnoszony niż w tych, niż w tych grupach, które miały być zwolennikami i zachwalać te gry planszowe. Dla mnie to był świat odwrócony, dlatego że dla mnie to właśnie ta gra planszowa, kiedy się spotykam, dotykam, widzę drugiego człowieka, to była właśnie ta gra, gdzie ja bym podawał tą relacyjność jako i nawiązywanie znajomości i kontakt z drugim człowiekiem jako ważniejsze. Tutaj nie, autentycznie było to odwrócone. Te grupy, które, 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 które miały właśnie być zwolennikami tych gier tradycyjnych, okazało się, że dużo, dużo rzadziej zwracały uwagę na ten aspekt, albo w ogóle go nie poruszały, w przeciwieństwie do tych drugich. Także świat się zmienił. Tutaj króciutko, tych kompetencji jest więcej, ale to już profesor Walat dzisiaj na tej sesji plenarnej analizował te wyniki, wyniki dotyczące kompetencji przyszłości ogłoszone na tegorocznym Forum Ekonomicznym w Davos. Ja wyświetlę tu tylko te pierwsze cztery. Pierwsze cztery najważniejsze kompetencje dla młodego człowieka, który ma skończyć szkołę i wejść na rynek pracy za pięć lat. To jest sztuczna inteligencja i big data, sieci cyberbezpieczeństwa, kompetencje technologiczne i myślenie kreatywne. To są kompetencje, których pewnie mogę się spotkać z jakimś tam polemiką i, i bardzo fajnie, żeby tak było, ale myślę, że w niewielkiej liczbie polskich szkół, zwłaszcza średnich, są w jakikolwiek sposób takie realne, kształtowane, a one będą kształtowane w, przez nauczyciela, który potrafi budować zajęcia w formie gry kooperacyjnej. Oczywiście tych kompetencji jest więcej, ale to przesunięcie jest ważne, dlatego że chcemy czy nie chcemy, to te dzieci powinny mieć te kompetencje, jeżeli chcą odnosić sukcesy na światowym rynku pracy w przyszłości. Ja ten slajd zawsze zostawiam, bo, bo go lubię. Gry, gry nie oceniają, gry są nastawione na sukces i żadna, żadna porażka w grze nie zamyka nas przed przejściem na wyższy poziom. Gry nie, ka- nie karzą w postaci tego, że wyrzucają ze szkoły czy wyrzucają z gry. Zawsze dają szansę powtórzyć dany poziom, zawsze dają szansę na nowe życie, ale to jest coś, co szkoła, co szkoła mi się wydaje, że nieraz powinna, albo nauczyciele nieraz powinni rzucać okiem na tego, na tego typu wzorce i z nich korzystać. Gry kooperacja w praktyce.
Przykład z życia, z mojego życia, te, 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 też, też rodzicielskiego. Mniej więcej rok temu moja córka miała, miała takie, taki, taki temat w matematyce. Matematyka zawsze w większości szkół jest problemem, w większości uczniów jest problemem. U nas też. No i się pojawiła notacja wykładnicza. Dzieciaki tego nie, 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 nie potrafiły pojąć, moja córka też nie za bardzo. No i tak sobie wymyśliłem, że może dla niej i kilku znajomych spróbuję zrobić zajęcia z wykorzystaniem dla mnie wówczas nowej technologii, czyli czata G P T. Spróbuję wykorzystać to i zrobić dla nich jakieś fajne, jakieś fajne zajęcia, może to się uda zrozumieć. Ja, ja, ja się pobiedziłem, zajęło mi to tam godzinę, dwie, przypomniałem sobie, już wiedziałem, co to jest notacja wykładnicza, no ale poprosiłem czat o przygotowanie zajęć gry kooperacyjnych albo grywalizacyjnych, właśnie po, po, poświęconych tej notacji wykładniczej. Napisałem tylko jednego prompta, to jest autentyczny prompt, to jest screen, to nie jest, dlatego jest błąd, błąd tutaj w, w tym, dlatego że tak sobie, tak sobie napisałem. Opracuj scenariusz piętnastominutowej gry grywalizacyjnej dla uczniów klasy siódmej, aby nauczyć ich notacji wykładniczej. Zapewniam, że w szkole byli już po kilku godzinach i po kilku niezłych pałkach z tego, z, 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 z tej tematyki. No i co dostałem? Dostałem wyprawę galaktyczną, misję notacja wykładnicza. Pełny scenariusz. Jesteście kosmicznymi badaczami, których zadaniem jest zbadanie odległych galaktyk. W tej misji musicie posługiwać się notacją wykładniczą, aby zapisywać gigantyczne odległości oraz niewiarygodnie małe cząstki międzygwiezdne. Tylko drużyna, która poprawnie rozwiąże zadania i odczyta dane z kosmicznego radaru, ukończy misję jako mistrzowie matematyki kosmicznej. To zrobiłem nie ja, to ja potem wdrożyłem w życie. Zabawa polegała, zabawa, to dostałem taki scenariusz, podział na trzy levele, jak widać, trzy etapy, czyli to, co wcześniej mówiłem, etapowość edukacji, nie wszystko naraz, nie jeden rozdział do przeczytania, tylko trzy zadania, które mają pozwolić im, im spokojnie zrozumieć takich, w takim realnym, chociaż fantazyjnym świecie, o co chodzi. Najpierw start z Ziemi, wielkie liczby, tutaj się tego nauczyliśmy i takie zadanie miały, miały, miały dzieci zrobić. Potem eksploracja mikroświata, małe, małe liczby, a na końcu kosmiczny quiz, odczytanie danych z radaru. Potem uroczyste ogłoszenie wyników, podsumowanie, nagrody i zasada święta w gry kooperacji. Może być zwycięzca, tak? Może być jakiś jeden, jeden zespół, zwykle najlepiej zespół, który zwycięża, bo to jest zawsze fajne, bo ten element gry kooperacji, troszkę zmiksowany z gry, z gry rywalizacją, zawsze jest fajny, ale każdy musi dostać nagrodę. Tak jak gra zawsze, nigdy do końca negatywnie nie oceni, nie odrzuca gracza, Tak samo nauczyciel nie powinien wystawiać negatywnej oceny, tylko każdego nagradzać. Zresztą w tego typu, w ten sposób prowadzonej edukacji tak naprawdę nie ma przegranych, dlatego że zakładamy, że nawet ten zespół, który no nie wygrał, ale już się czegoś nauczył, tworzymy nową, no, no, nową aktywność, która, która, która to ugruntowuje. Oczywiście sama edukacja nie jest tylko i wyłącznie, nie jest tylko i wyłącznie zabawą, bo to zawsze, zawsze, ja zawsze ostrzegam pew-, przed pewną trywializacją tej grywalizacji czy gry kooperacji. To może być tylko narzędzie wprowadzające, które musi być jednak otoczone odpowiednią dozą wytłumaczenia materiału i, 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 i jednak wiedzy. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu doktorowi za ciekawe wystąpienie. Muszę przyznać, że zaskoczyła mnie te pięćdziesiąt cztery procent, że wśród graczy jest kobiet.
Kobiet, prawda? No.
Myślałam, że jednak mężczyźni tutaj dominują.
Mhm.
No ale cóż, no zmieniamy się wszyscy. Ale powiem szczerze, że też pan doktor tutaj mówił o tej rywalizacji i kooperacji. Powiem szczerze, to się też przekłada później na rynek pracy, ponieważ tak naprawdę ta współpraca, współdziałanie, praca w grupach to jest kompetencja bardzo pożądana dzisiaj społeczna, bardzo pożądana przez pracodawców. Także miejmy nadzieję, że jak grają, jak to uczą się czegoś i nabywają pewnych umiejętności, kompetencji, które w przyszłości im się po prostu przydadzą. Można to tak naprawdę odnieść do większości działań, ale naprawdę to już widać po studentach, bo też jesteśmy w różnego rodzaju projektach i widać, że faktycznie potrafią lepiej niż my kiedyś działać wspólnie.
Tak. A, a mi się wydaje, że jeżeli ta szkoła podstawowa i średnia bardziej nauczy się wykształcać tą, tą kooperatywność na, na początku tej edukacji, to i, i potem tym dzieciom będzie, tej młodzieży będzie potem łatwiej, bo dzisiaj niestety bardzo wiele z tej wspólnotowości jest trochę zabijanych przez jednak ciągle taki styl rywalizacyjny tej edukacji.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie. Teraz właśnie mamy projekt Cyberiada, gdzie tak naprawdę wszyscy muszą się zaangażować, żeby osiągnąć wspólny sukces.
Mhm.
Tam nie ma jednostki, tam jest po prostu grupa, więc to motywuje.
Mhm. No właśnie.
Dziękujemy panu doktorowi.